Wiktor, czemu?
<laughs> Wiktor.
Bo nie chcę wydawać. Będę jak Przemek, będę zbierać złoto.
Porzucam wam jakieś rzeczy randomowe.
Rzuć mi spermę.
A ja ci odpowiem na to i lepiej.
Bez kitu.
Nie!
<laughs>
Śmiesznie krzyknąłeś, Martes. Czekaj, Przemek, czekaj, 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 podchodź, podchodź.
O, dostał rakietnicę.
Ej, czekajcie, czekajcie. Wiktor, odejdź, Wiktor, odejdź. Wiktor.
Nie! Nie, Walenty!
<laughs> Ale ty masz, patrz.
Nie.
Ej!
Spokojnie, spokojnie.
No.
Nie.
Mokre ręce mam.
Puść go. O kur...
O kur... Chcę żyć, jakbym miał pierdolać jutro.
Dominiczku, ile tego jeszcze masz?
No nie.
Już, już nie mam.
Mam splaszę, walę wszystko.
A ja zdążyłam żony.
Przemek.